Siemka wszystkim. Dzisiaj taki szybki odcineczek. Pokażę Wam, o co chodzi z pomidorami, bo często zadajecie takie pytania, że liście żółkną,
No.
co się dzieje, czy roślina przetrwa. Powiem Wam tak, no przetrwa, czemu ma nie przetrwać?
Tak jest.
Chodźcie, pokażę Wam coś. Akurat tutaj jest mi ciężko znaleźć taką roślinkę, ale zrobimy sobie przykład. O, powiedzmy, że jest coś takiego. To oczywiście jest spowodowane, wiesz, podlewaniem wody, ale liście, na przykład jeśli żółkną od czubka, tutaj robią się blade i wszystko żółknie, to jest spowodowane brakiem azotu. Azot skąd pobrać? Oczywiście azot najlepiej pobrać z kurzego gówna.
O kur...
No, jak ktoś ma kury, to można trochę podsypać i to nie jest prawda, że będzie gorzkie i w ogóle później to owocowanie. Jak dacie, powiem, że tak delikatnie tego kurzego gówna, to nie będzie waliło później kurzym jajem. Jest taka opcja, że możecie kupić kurze gówno, <laughs> kurze bobki w granulacie. Podsypujecie, czy to nawet, no ja bym podsypał, no już tutaj już nie będziesz kopał przy roślinie. Podsypujesz, azot powinien jakoś się wytworzyć, wtedy, znaczy wytworzyć. Dostarczymy podczas podlewania azotu i roślina odzyska swoją barwę. To jest po prostu tutaj taki przykład rośliny przymarzniętej. Ona trochę była przymarznięta, trochę podlana wodą, za wcześnie wsadzona. No i tu są efekty. No tak. Później też czytałem takie różne opinie, pytania, że czemu liście się zawijają do góry? No, przyczyn może być wiele. Najczęściej na forum ludzie mówią, że to jakiś rak bakteryjny, cokolwiek, grzyby, nie grzyby. No też nieprawda. To znaczy prawda, ale w takim wczesnym stadium, tak jak teraz mamy na przykład początek maja, to raczej grzyb, no nie sugerowałbym się tym. Pomyśl sobie, w dzień w tunelu jest 30 stopni, w nocy 8, 6 i Takie pomidory, jak mają zawijane liście od góry, znaczy te są akurat młode, on się jeszcze wyprostuje. Tutaj też jest ciemniejszy, bo to akurat odmiana lolek, ale dobra, wracamy do tematu. Liście się zawijają, bo one nie są przyzwyczajone do takich spadków temperatur. 10 stopni różnicy w dzień, w nocy, no to okej. Na początku ta roślina ma szok taki, wiesz, dostaje szok gospodarczy. <laughs> W dzień paruwa,
Ale paruwa, co?
w nocy zimno.
No i w pizdu.
Więc liście się po prostu zakrywają. Czy to szkodzi roślinom? W pewnym sensie tak, ale nie ma się co martwić, one odbiją. Niedługo temperatura się ustabilizuje, przyjdzie czerwiec, skwar, lampa jak... No to też mogą te rośliny paść. Ja na przykład w tamtym roku, jak posadziłem rośliny, to one wszystkie oklapnięte były i dopiero po 3 dniach odbiły. Także tutaj uważam, że nie ma się co martwić. One dadzą radę sobie. No, roślinki, patrz, posadzone, dają radę. Póki co jeszcze to się jako tako trzyma. O, to też dziś przelana była. Mi się wydaje, że to jest poparzenie słoneczne. Gdzieś tu woda była. Jak się podlewało w rozsadzie, to mogło coś tam skapać. O, to jest taka bladziutka. Też nie ma jeszcze minerałów odżywczych, składników, więc jest zagrożona. Co w takim wypadku robić? Najlepiej jak były podlewane, tak jak tutaj jest mokre podłoże, to już dzisiaj nie podlewamy. To może być efekt przelania rośliny, czyli podlewaliśmy za dużo. Bo to wiesz, najpierw była w doniczce, wody full.
Bagno.
Później wsadzasz tą mokrą ziemię do gleby, znowu podlewasz. I to może być ten efekt. Druga sprawa, mogło być za sucho. No ale jak tutaj wiemy, że jest mokro, więc suchoty odpadają. Także tym też się nie ma co przejmować. One wejdą w swój rytm, zaczną rosnąć i będzie git malina. A jak tutaj nasz ogórek? Czekaj, co ja tutaj mam? O, to reklamówka. Reklamówka po rozsadzie. <laughs> Ogórek dalej rośnie, wypuszcza kwiatuszek, więc coś może z tego będzie. Tamte jakoś na drugi dzień już nie wyglądały tak fascynująco, więc liczę, że ten da radę. Nie trzeba kupować drogich, że tak powiem, mieszanek odżywczych do pomidorów. Wystarczy wrzucić pokrzywę do wiadra, niech to się zakisi. Zaraz Wam zresztą pokażę. Idziemy tutaj.
O, i zobacz, jakie zakiszone. Pokrzywa jeszcze daje radę, ale już jest tutaj w środeczku. Zapach jest taki, jak po robocie buty zdejmiesz po całym dniu w upał i żona ci mówi, że coś capi w pokoju. Co robimy z tym? Wlewamy litr wody do konewki. No i zalewamy 10 litrami wody i tak podlewamy pomidory, papryki, ogórki. Pytanie teraz, jak często? Powiem Ci, różne są teorie. Czytałem, że raz na 2 tygodnie, raz na 3 tygodnie. Ja w tamtym roku podlewałem jak leci. Była, jak to się mówi, <laughs> z pokrzywy siuwaks, to podlewałem codziennie. Nie było, to nie podlewałem i czekałem, aż się zakisi. I bywało tak, że przez 7 dni podlewałem tym skiśniętym, a i tak rośliny rosły. Poza tym podlejemy pokrzywą, to zawsze trochę to inaczej, jakieś wartości odżywcze tam dostanie. Nie będzie płakać, że brakuje jej czegoś. Druga sprawa, jeśli podsypaliśmy już tą pokrzywą, jak sadziliśmy i sadziliśmy pokrzywę, no to już tam jakieś składniki odżywcze będą, więc jako tako w miarę to powinno wyglądać. Później ktoś jeszcze zadał pytanie, kiedy miedzianem sypać. No, może nie sypać, tylko pryskać. Miedzian jest na zarazę ziemniaczaną. W moim przypadku na pewno będę musiał pryskać miedzianem, bo wcześniej rosły tam ziemniaki.
O kurwa!
Więc w lipcu, nawet w czerwcu już będę pryskał. Później, nie wiem, poczekam z 2-3 tygodnie, druga dawka, może za miesiąc. Miedzian jest w miarę taki ekologiczny, więc nie wchodzi w reakcję z pomidorem, czyli do środka nie wchodzi, tylko później trzeba myć te warzywa. No tak. Także taki króciutki filmik, poradniczek ogrodnika, który znam się tyle co i wy, powiem szczerze, tu poczytam, tam poczytam, wyciągam wnioski, tak jak z tą temperaturą. Teraz jest maj, bywa, że w nocy jest 3 stopnie, 6 stopni, w dzień przywali 30, w tunelu oczywiście, już nie mówię w gruncie. Liście się zwijają, ludzie już myślą jakieś choroby. Tak źle to nie będzie. No dobra, to kończymy. O, gacie wiszą. Muszę posprzątać, ale to już chyba nie dzisiaj. To na razie.
No.